No dzień dobry. Środek zimy. A chcę wam pokazać trochę zieleni, żeby was może ta depresja minęła. Dziś jest wizytą w Afryce. Tak wszędzie. Jak widać dookoła pustynia. A tu po środku taka megalityczna skała, czyli dom mróweczek. Tu jest jedno z wejść. No jest taka temperatura, że mróweczki nie wychodzą na zewnątrz, z czego skrupulatnie korzystam. Tu mają hodowlę grzybków, może hitashi, może hubasi, ale też w formie takich pięknych tarasów mogą sobie wyjść, popatrzeć, powypoczywać, jak pięknie słonko świeci, poopalać się. A tak na co dzień ich drogi są prowadzone po takich skałach. Wygląda to, jakby na magmie porosły takie piękne lasy. Popękała ta magma, popękała ta skała i teraz jest już obrastana przez takie piękne rośliny. Tu kolejne tarasy, niżej, wyżej, wejścia pod tarasami do domu, ogrody na dachu, pięknie, ekstensywne czy jakie inne by je tam zwał, ale piękne ogrody, piękne ogrody, zielone, nierówne, ale cudnie się po tym spaceruje. Tu jakieś drzewa, których jeszcze nie znam, też piękne. Tu pozostałość jakiejś cywilizacji. Piękny korzeń, naderwany z ziemi.
Tu już jakieś uprawy owocowe. No na pewno to nie brzoskwinie, ale wyraźnie widać, że to jakiś sad w pełni owocowania. Na pewno będzie zbiór w najbliższym czasie. Tu górki, ciąg dalszy, górki, pagórki, ukryte wejścia pod tymi płytami, podobnymi jak liście, do domu. To znowu jakieś uprawy. Tak, wypuściły piękne kwiatostany. Może to bananowce. Kto wie. Tu na pewno jakieś ziółka lecznicze uprawiane przy wejściu. No i tu jest ogród już kogoś bardziej zamożnego. Duży, obszerny, różnorodność roślin olbrzymia. Nie widzę tylko metasekwoi, ale może bym dobrze poszukał albo z kimś porozmawiał z tego plemienia, to by mi pokazali. No i cóż, powolutku zbliżamy się do południowej strony góry. Idziemy tak jak lawa się lała do górnego tarasu. Tu widać, że są jakieś pokoje, noclegi. Sporo wejść do pokoi. No, hotel wieżowiec zakończony pięknym tarasem i taką polaną widokową, tak żeby wszyscy mieszkańcy mogli skorzystać za jednym razem z pięknego widoku na pewno, jaki się roztacza z tej pięknej góry. Do zobaczenia.